Cześć! Dzisiaj omówimy najważniejsze gruczoły dokrewne naszego organizmu. Są one kluczowe dla równowagi hormonalnej, a więc i ogólnego zdrowia. A najważniejsze z nich to przysadka mózgowa. Mieści się na podstawie mózgu i produkuje wiele hormonów, które regulują inne gruczoły, na przykład hormon wzrostu, prolaktynę oraz tak zwane tropiny, czyli hormony pobudzające inne gruczoły. Tyreotropinę, która wpływa na tarczycę, kortykotropinę, która stymuluje nadnercza, czy gonadotropiny, regulujące czynność jajników i jąder. Druga jest tarczyca. Położona na szyi, pobudzana przez przysadkowe T S H, kontroluje nasz metabolizm za pomocą hormonów tyroksyny, czyli T cztery, i trijodotyroniny, czyli T trzy. Nadnercza znajdują się na górze nerek i produkują hormony takie jak kortyzol, aldosteron czy adrenalina. Trzustka poza funkcjami trawiennymi wytwarza również hormony insulinę i glukagon, które regulują poziom glukozy we krwi. Jajniki u kobiet wytwarzają estrogeny i progesteron, które kontrolują cykl miesiączkowy, owulację oraz wpływają na rozwój i utrzymanie ciąży. Jądra u mężczyzn produkują testosteron, który wpływa na rozwój cech płciowych, rozwój mięśni, gęstość kości czy produkcję plemników. Zaburzenia w funkcjonowaniu tych gruczołów mogą prowadzić do różnych chorób i dolegliwości, takich jak choroby tarczycy, cukrzyca czy zaburzenia hormonalne ogólnie. Jeśli podejrzewasz, że masz problem związany z gruczołami dokrewnymi, lepiej udaj się na konsultację do specjalisty endokrynologa, który pomoże Ci zdiagnozować ewentualne zaburzenia i zaleci odpowiednie leczenie. Pa, pa!